Ja wiem, że na fajerwerki myślę, że jeszcze przyjdzie czas, bo na pewno będziemy się cieszyć tak naprawdę dopiero wówczas, kiedy te ścieżki rzeczywiście będziemy otwierać, tak?
Przedstawiciele miasta Brodnicy, gminy Brodnicy, gminy Zbiczno i powiatu brodnickiego podpisali porozumienie o wspólnym wybudowaniu ośmiokilometrowej ścieżki rowerowej od Brodnicy do Zbiczna. O to przedsięwzięcie walczyła w ostatnich miesiącach pani Mirosława Karpowicz, której nastoletni syn zginął tragicznie w wypadku.
My dzisiaj możemy już zwiększyć nasze bezpieczeństwo na drogach, budując po prostu chodniki i ścieżki rowerowe.
Do zdarzenia doszło na tym odcinku drogi siódmego września dwa tysiące trzynastego roku. Czternastoletni Jaś Karpowicz jechał prawidłowo rowerem do domu i został śmiertelnie potrącony przez samochód osobowy. Projekt ścieżki opracowany został już kilka lat temu, jednak nie doszło do jej budowy.
Spełnia się dzisiaj nie tylko moje marzenia, ale przede wszystkim też Jasia, bo Jaś po prostu też marzył o tej ścieżce, nie tylko Jaś, ale wszyscy jego koledzy. I po prostu ja rzeczywiście cieszę się, że, że, że po prostu to porozumienie dzisiaj zostało, bo, bo jestem naprawdę przekonana, że ono nie podzieli losu porozumienia z dwa tysiące dziewiątego roku.
Ścieżka rowerowa będzie przebiegać przez gminę miasta Brodnicy na odcinku ponad dwa i pół kilometra, przez gminę Brodnica na odcinku ponad jednego kilometra i przez gminę Zbiczno na odcinku prawie cztery i pół kilometra. W porozumieniu zawarto także prognozowane zaangażowanie finansowania inwestycji przez poszczególne samorządy.
To przede wszystkim wola wszystkich stron, które na pewnym etapie zrozumiały, że trzeba do tego zadania usiąść razem. I to, to co powiedział pan przewodniczący Ryszard Bober, że to jest chyba dobra przesłanka dla dalszej współpracy, dla dobra powiatu brodnickiego. Także w pewien sposób to tak, przełamanie lodów w sprawie budowy tej ścieżki, ale także i myślę, że dobry prognostyk dla tego, co będzie się działo w przyszłej perspektywie dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Zróbmy wszystko, żeby to się udało.
Z projektu zadowolenia nie kryje wójt gminy Zbiczno, który liczy także na to, że ścieżka rowerowa przyczyni się do rozwoju jego gminy.
Konsumentem tej oferty turystycznej, którą my mamy, w znacznej mierze jest miasto Brodnica. Jeziora, Bachotek, Zbiczno, Sosno, Jezioro Łąki, przepiękne całe Pojezierze Brodnickie. No, jest taki slogan reklamowy: Zbiczno letnią stolicą powiatu brodnickiego. No i to jest prawda. Liczba jezior, uroda lasów, to jednak mieszkańcy miasta Brodnicy konsumują.
Podpisane porozumienie to jednak dopiero pierwszy krok. Powodzenie inwestycji będzie teraz zależało od przeprowadzenia procedury wykupu niezbędnych gruntów oraz pozyskania zewnętrznych środków finansowych.